No podobno kto ma Szymańską w bramce, ten gra w finale Pucharu Polski, więc chyba się sprawdza.
Awans. Do przodu.
Kto dzisiaj wygra?
No oczywiście, Sosnowiec. Tylko na, tak, na taki wynik tylko czekamy dzisiaj. Jedziemy do Puław.
Nie należał ten mecz do najłatwiejszych, ale e, pokazałyśmy, że jesteśmy lepsze. E, wykorzystałyśmy dzisiaj więcej sytuacji niż ostatnio. E, jestem zadowolona z naszej drużyny i jesteśmy w finale. Potrafię się odnaleźć w tej sytuacji i gdzieś tam dołożyć nogę czy dzisiaj głowę, więc e, no fajnie.
Cieszę się, bo, bo to był dobry nasz mecz. Naprawdę to był nasz dobry mecz i, i w defensywie, i w ataku. Tego brakowało we wcześniejszych meczach i mam nadzieję, że ten mecz y, był takim przetarciem dla nas, że teraz Lokomotywa ruszy i będzie wszystko y, w porządku. Cieszę się i dziękuję przede wszystkim zespołowi, y, każdej dziewczynie i, i tutaj y, klubowi, że mogę być razem z nimi w piętnastym finale swoim Pucharu Polski, bo bez nich tego by nie było. Cieszy tak samo, czy to jest pierwszy, czy, czy dzisiaj mamy awans, cieszy mnie tak samo bardzo jak, jak ten pierwszy, więc dziękuję. I przede wszystkim też tacie, który przyjechał mnie wspierać ze Szczecina, także jest to na pewno dla mnie duży wyczyn i, i się cieszę.
Dumny z córki?
Jeżdżę cały czas za córką, więc to... A ona tu się czuje jak w domu, ponieważ tu ma tyle rodziny.
Złote jajo, tak jest. I wielki dom. Dziewczyny, ja już dziękowałem jeszcze raz. No, jeszcze wiele przed nami. Dzisiaj chwila radości i zabieramy się do pracy. W niedzielę następny mecz, następny trudny tydzień. Gramy dalej.